Szczepienie przeciwko RSV zaleca się wykonywać między 24 a 36 tygodniem ciąży. Takie są wskazania, zalecenia rejestracyjne wydane przez Europejską Agencję Leków i jest to ten okres, kiedy to szczepienie powinno być wykonane. Niemniej jednak wydaje się, że ten okres taki optymalny powinien być nieco skrócony. I tutaj wydaje się, że taki okres, taki czas między 27 a 36 tygodniem to jest takie lepsze okno na wykonanie tego szczepienia, ze względu na to, że szanse na to, że poziom przeciwciał u dziecka będzie wyższy, odpowiednio zabezpieczający, są wtedy znacznie większe. I tutaj możemy wzorować się na zaleceniach amerykańskich, gdzie zgodnie z sugestiami FDA to szczepienie najlepiej wykonywać między 30 a 34 tygodniem ciąży. Oczywiście im później wykonamy szczepienie, tym istnieje większe ryzyko, że jeżeli dojdzie do porodu przedwczesnego, to takie dziecko może już odporności nie uzyskać. Ale z punktu widzenia populacyjnego, czyli patrząc na całą populację kobiet ciężarnych, którą chcielibyśmy zabezpieczyć, właśnie ten okres między 27 a 36 tygodniem wydaje się być najbardziej zalecany.